Ale my już mieliśmy bekę, bo tak.
Uwaga, jeszcze raz!
Po tym meczu z Lechem mieliśmy jasny cel na następne spotkanie, żeby wygrać i wrócić na ścieżkę zwycięską. Cieszy mnie szczególnie to zwycięstwo z Radomiakiem, ponieważ to był mój pierwszy mecz od pierwszej minuty. Z minuty na minutę czułem na boisku się bardzo dobrze. W 65 minucie zmienił mnie Mateusz Łęgowski i to pokazuje, jaką mamy mocną ławkę, jakich mocnych mamy młodzieżowców. Wchodzi na boisko i strzela bramkę i to nas cieszy.
No tak, gdzieś tam po tej porażce z Lechem gdzieś nas to dotknęło i gdzieś tam myślę, że dobrze przepracowaliśmy ten tydzień teraz przed Radomiakiem i pokazaliśmy lekkie takie nasze zdenerwowanie, gdzieś nas to dotknęło i wygraliśmy 4-0, dużo bramek strzeliliśmy i wróciliśmy na fotel lidera i gdzieś tam też nam pomógł ten mecz Raków kontra Lech i gdzieś to wszystko się dobrze ułożyło.
Po tym zwycięstwie z Radomiakiem bardzo okazałem, bo aż 4-0, morale wzrosły w naszej drużynie. Dlatego na Cracovię jedziemy bardzo pewni i z jedną myślą o utrzymanie się na pozycji lidera.
Myślę, że udany dzień, nie tylko że ze zdobytej bramki, ale przede wszystkim, że wygraliśmy ten mecz i to w takim stylu. Teraz ten mecz z Cracovią jest bardzo ważny i myślę, że jedziemy no i tylko myślimy o zwycięstwie i na pewno będziemy walczyć tam, żeby utrzymać się jak najdłużej na fotelu lidera.